Siema, siema, z tej strony Janeksiu i fajnie byłoby, jakbyście na wstępie zostawili łapkę w górę z subikiem, bo mam do was do przekazania skrypcik na kopanie na A F K u, na jakichś serwerach typu Dragon, T M C, na Megadropach, K H C, różne serwery. Link do autora macie na, w opisie, do pobrania będzie można pięć łapek, zobaczymy moją aktywność. No i co? Wbijacie na Discorda, macie link w opisie też. Lecimy do przedstawiania. Cześć, cześć. Wchodzicie w link w opisie, klikacie download, już wam się zainstaluje, to wchodzicie sobie po prostu na pulpit. Wchodzicie tu i pobieracie go. Potem wchodzicie w G U I, otwiera wam się oto takie G U I. No i tak, zacznijmy od góry. Czat. Pod jakim przyciskiem macie czat, tutaj wpisujecie, żeby po prostu otwierał i wpisywał komendy. Slot kilofa, tutaj jeden, zależy jak wy macie. Jedzenie tutaj proszę bardzo, co ile jakby kółek chyba. I slot jedzenia. Wymiary, to ten, jak pewnie zapytacie, co to za kilof, to on jest na pięć rzeczy, jeżeli macie pięć rzeczy, to zaznaczacie opcję. Wymiary. Polecam wam około piątki, zależy jakie macie stoniarki i zapisujecie i wtedy zrobi się wam coś takiego. I tu macie w... czekajcie, wchodzicie w, znowu w T O, kopacz exe, macie i tutaj free. I teraz jak wyłączycie skrypt albo coś wam się stanie z komputerem, to on będzie wam działał. Teraz mała prezentacja na singlu, a zaraz pokażę wam, jak to działa na serwerze. No więc ustawiacie się, klikacie F cztery, zaczyna wam kopać. Jak go wyłączyć, F trzy, przywołuje wam skrypt i wyłącza wam skrypt. Czyli jeżeli chcecie go przywołać, to zmienić w grze, klikacie F trzy, tepa was do pulpitu i zmieniacie, włączamy go F cztery, no i wiecie, to co, widzimy się już chyba na serwerze, na prezentacji. Siema, siema! No, więc mam nadzieję, że skrypcik wam się podoba. Zostawcie łapkę w górę i suba. Link do pobrania macie na... Jedna łapka w górę i daję wam link do pobrania. Nie, pięć łapek w górę i leci link do pobrania. To, więc siema, neczko i do widzenia.